Cześć Wam wszystkim, słuchajcie, nie wkurzajcie się na mnie bardzo, ale film będzie podzielony na dwie części, z uwagi na to, że YouTube nie lubi takich długich filmów, a ten miałby godzinę chyba czasu, więc dzisiaj mamy pierwszą część, a za tydzień druga część, także zapraszam do oglądania.
No to tak, 7 litrów i 12 czegoś tam <laughs> weszło do baku i mam pełno i jedziemy sami dzisiaj. Dzisiaj sami ze mną pojedziecie, bo wszyscy moi znajomi piją, nie mają czasu na motorki. Także zapraszam na kolejną wycieczkę tylko ze mną. Za chwilę ruszamy dalej. No, także tak, okularki zakładamy i ruszamy w drogę.
Kurde, i znowu zapomniało mi się schować sobie brody pod kominiarkę. Wszystko mam na oczach teraz, nie wiem, może w kamerze też widać, jak tam sobie zapierdziela brudka. Może mnie być dzisiaj lepiej słychać, ponieważ mam założone te moje db killery, które tam kiedyś był filmik nagrany. I sprawdzam po prostu, bo wiecie, no niby działają, nie? Że tam wygłuszają silniczek i wszystko w temacie, ale nie wiem, jak one zadziałają w dłuższym okresie czasu, czyli na przykład na takiej trasie, dajmy na to 100 km, czy tam ileś, nie? I czy one się nie wypalą, nie wygrzeją, nie odkręcą i tak dalej, nie? No to będzie taki test dzisiaj dla nich. No, także przy okazji tej trasy sobie sprawdzam moje db killery w działaniu praktycznym. No i właśnie z tego powodu, że mam te db killery, to będzie mnie pewnie lepiej słychać. <laughs> Bo mi nie buczy z tyłu. Zresztą nie wiem, właśnie ciekawe jak to będzie na kamerze słychać, czy też będzie tak samo jak... No bo tam troszkę na poprzednich filmach słychać te tłumiki, nie? Jak one sobie tam tak ładnie buczą. No więc zobaczymy, jak teraz na tym filmie ich nie słychać. Także tak, no, to tyle o tym moim teście db killerów w dzisiejszym dniu. A pod koniec jeszcze się trasy okaże, czy zadziałało. <laughs> Czy są dalej tam, gdzie były na miejscu. Mam oczywiście ze sobą klucze wzięte na wszelki wypadek, żeby je wymontować. Ale zobaczymy. No kurde, nie powiem, ale <laughs> uszy mi się odzwyczaiły od takiej cichej jazdy. Dziwnie mi się tak jedzie jakoś, kurde. Silnik słychać. Dziwne sprawy normalnie. <laughs> Coś za spokojnie. No ale przyda się, bo mam do zrobienia jakieś 200 km z groszami tam i z powrotem. Także <laughs> dzisiaj mi uszy odpoczną od hałasu. A z drugiej strony trochę słabo, bo mnie nie słychać, nie?
I puszkarze sobie za dużo pozwalają przy okazji. Kurde. Zajeżdżają, wyjeżdżają i tak dalej. Nie wiem, jak teraz mikrofon trzymać, bo wtedy jak był ten tłumik założony, to był blisko tu ust u mnie, a teraz, kurde, nie wiem. Normalnie. Żeby nie było jakiegoś przesterowania dźwięku. Bo to może być różnie. Kurde, trzeba się gdzieś zatrzymać, schować sobie tą brodę moją, <laughs> kuźwa, w tą kominiarkę, bo normalnie mnie, kurde, po oczach dziubie. <laughs> Jasny gwint. Kurde, nie idzie jechać. Jakieś fajne miejsce, <laughs> spokojniejsze na chwilę. Bo już mnie prawe oko boli. Kurde, no patrzcie, normalnie zapomniało mi się po prostu się przywitać. Zatem dzień dobry wszystkim moim widzkom i widzom, subskrybentom i niesubskrybentom i tym, którzy przypadkowo tutaj oglądają teraz ten filmik. <laughs> Także zapraszam ze mną dzisiaj na wycieczkę. Tylko ze mną, bez żadnych kolegów, bo jak wcześniej powiedziałem, koledzy dzisiaj piją. <laughs> Nie mają czasu na motorek. Znaczy tak mi się wydaje przynajmniej, nie? I jeszcze mi się przypomniała jedna sprawa. Otóż chodzi mi o tą moją, o tego Batwinga. Jeden tutaj z widzów się do mnie odezwał, że fajnie by było, jakby nagrać filmik o montażu tego Batwinga, nie? Jak to wyglądało, czym to jest zamocowane i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc może, kurde, dzisiaj fajna pogoda jest. Może na miejscu albo gdzieś po drodze, jak się zatrzymam, może wykorzystam właśnie okazję i nagram taki krótki filmik, jak ten Batwing jest u mnie zamontowany, na jakiej zasadzie. No, tylko że to będzie już wrzucone jakby do osobnego filmu, to pewnie nie będzie długie, tam parę minut będzie to trwało, na pewno nie. Także taki filmik sobie dogram jeszcze gdzieś dzisiaj po drodze o moim Batwingu właśnie. No, jak on jest zamocowany, do czego, gdzie, jak, po co i no, i tyle. I jak on wygląda, i jak jest zbudowany i takie tam inne rzeczy, nie? Także takie coś po prostu sobie, taki filmik sobie krótki dogram dzisiaj. No i teraz tutaj zaczynam tą Jakby bardziej przyjazną pogodowo dróżkę, czyli dla tych, co się orientują, od Świerklańca w kierunku Blachowni Częstochowa. Lasy, wioski i tak dalej. Fajne, świeże powietrze. Patrzcie, gnój mnie wyprzedził, kurna. Frajer pierdzielony i kuźwa ten musiał mnie wyprzedzić, nie? Musiał, zasraniec, kurde bele. Nie mógł za mną jechać i skręcić sobie w prawo. Takie kurna tuczki jeżdżą w tych kuźwa puszkach, co niektórzy. No, także wracając do tematu, czyli tak, ogłoszenia, sprawy bieżące, wszystko powiedziane. <laughs> Teraz wam powiem, dokąd zmierzam. Zmierzam do... No i tu jest problem, bo znowuż nie pamiętam dokładnie nazwy, ale to będzie napisane, ale mniej więcej to brzmiało w ten sposób, że jakoś były ośrodek kolonijny w Kulach, czy opuszczony ośrodek kolonijny w Kulach, jakoś tak to się nazywało i zostało mi na miejsce, kurde, nie widać, bo słońce daje, godzinę, półtorej godziny jazdy, czyli no i tyle, no. Także śmigam sobie zobaczyć ten ośrodek, podobno już tam dużo pozarastało, ale jeszcze coś można zobaczyć. Także sobie sam dzisiaj postaram to zurbeksować, jak się da oczywiście, bo nie wiem, czy się da, czy te 100 km nie będzie zrobione na darmo. Chociaż gdzie tam na darmo? Motocyklem nigdy się nie robi na darmo kilometrów, nie? Motocyklem się jeździ. Chłonie się, kurde. Czujecie ten zapach tego lasu, nie? Jasny gwint, ale pięknie normalnie pachnie. Aż właśnie człowiek ochotę wziąć i położyć tam w tej, kurde, w tej trawie, nałapać kleszczy. Wow, normalnie to jest piękno, coś pięknego. Oh. Szkoda, że to lato jest takie do dupy. Dlatego dzisiaj też właśnie tak za dużo czasu nie ma, bo podobno w pogodzie wygląda to w ten sposób, że dzisiaj ma być w miarę fajnie do popołudnia, a po południu się zaczynają już jakieś deszcze, burze i tak dalej. No i jutro oczywiście niedziela też będzie padało, więc staram się wykorzystać, bo 2 tygodnie przecież się nie jeździło już, znowuż przez te deszcze pierdzielone. No i staram się wykorzystać właśnie tą chwilę takiego słoneczka, że jest dzisiaj. No i śmigam sobie tam pooglądać, no stóweczka w jedną stronę, stóweczka w drugą. Tam jest jeszcze jakiś kurde most wiszący niedaleko, więc może mi się uda też tam zajechać. W każdym razie no zobaczymy, nie? Jak to wyjdzie.
Także teraz, no, po prostu kierunek Blachownia, potem Kłobuck i za Kłobuckiem już to jest ten ośrodek kolonijny, czy jakoś tak, nie, kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam normalnie tej nazwy. Były opuszczony, były kolonijny ośrodek. <laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie, najważniejsze, żeby tam zajechać na miejsce i żeby się okazało, że da się tam wejść. No. I czy da się tam dojechać w ogóle motorkiem, nie? To jest też pytanie. Bo nie wiadomo, bo to tak na mapach tam to tak kurde gdzieś w lesie to jest, nie? Także jak nie będzie jakiejś dróżki konkretnej, no to kuźwa słabo zostawiać motorek gdzieś samotny i potem iść nie wiadomo jak daleko, nie? No to wtedy by mi się nie opłacało. To by było, wtedy trzeba powiedzieć trudno, mówi się trudno i kurde, no jeździ się dalej. Tak by to wyglądało. A więc okej, no to śmigam dalej i tam gdzieś tam coś tam z trasy jeszcze może powiem. No, przystaneczek. Debekillerki siedzą na miejscu, jak się należy. Przystaneczek na kurde schowanie brody. <laughs> Bo normalnie tak mi wali po oczach, że masakra. A mi zostało ile? 50 km na miejsce. Zobaczymy, czy się uda tam dotrzeć na samo miejsce. Kurde, czy się nie da dojechać. No. I brodzisko, kurde, schowane. I zostało jeszcze ile? Według mapy, kurde, godzina jazdy prawie. <laughs> Po południu ma niby padać, nie? Kurde. To będzie chyba szybka wizyta tam na miejscu. Godzina jazdy tam. Cyk, cyk i z powrotem, kurde, do chałupy 2 godziny, półtorej. <laughs> Ciekawe, jaka pogoda. Dobra, śmigam dalej, bo faktycznie szkoda czasu. Dobra, wszystko jest, wszystko wisi, nic nie odpadło. Możemy jechać dalej. No to ogień w tłoki, kurde. <laughs> Lecimy. No kurde, nie lecimy. Teren zabudowany. Kurde, ale tu jest klimacik tutaj jak się jedzie od Blachowni Częstochowa w kierunku Kłobucka. Wow, normalnie ciemno tak w tym lesie, nie? Środek dnia, chłodniutko, no pięknie. Kurde. Cała droga taka powinna być. <laughs> To by się fajnie jechało. Ile mi tam zostało? 47 minut.
<laughs> Kurna, nawet w środku miasta mnie szutry spotykają. Niech mnie drzwi ścisną normalnie. Kurde, ło, ale tu się paskudnie jedzie po tych kamieniach, jasny gwint. Uuu, przecież to się kurna tutaj... O, patrzcie, co to się dzieje. Masakra normalnie. O, w dupę jeża, kuźwa.
Skręć w prawo.
Co to kurna?
Następnie skręć w prawo.
Ja cię, kuźwa. Ale paskudztwo. Takie kamienie normalnie. O, w oko jeża. <laughs> Ledwo mi się udało motor utrzymać, kurna, na tym żwirze, na tym piasku. Ale to było gówno. Ho, ho, ho. Jasny gwint. Jeszcze, kurde, czerwone światło. O, kuźwa. Nieźle. Co to kurna było? Jasny gwint. No jeszcze takiego szutra żadnego paskudnego to jeszcze mi się nie zdarzyło. Jasna dupa, 0 na godzinę i kurde, ledwo mi się udało utrzymać motora kuźwa na pionie. Ja cię normalnie. <laughs> Kurde, normalnie jest sobota, gdzieś godzina około 14. Pusto. Normalnie pusto. Polska wieś postapokaliptyczna. Jas. Kurde. Ani jednego ludzia. Ciekawe, nie? Jakieś tylko autka co jakiś czas przejadą. A ludziów, kurde, zero. Kurde, witamy w województwie łódzkim. O! I 13 minut na miejsce. Blisko, coraz bliżej. I chmurki się przerzedziły na razie. Czyli jest szansa nie ubierać tego mojego ubranka, kurde, przeciwdeszczowego. Jak... O kuźwa. Co to za droga? Kurde, znowu szutry, jasny gwint. To chyba moje przeznaczenie życiowe jechać po szutrach. Niemożliwe normalnie. Oby to nie było, kurde, teraz te całe 12 minut szutrów. Bo to by nie było fajne. O, kuźwa. Pierdzielone gogle, kurde, gdzie oni mnie znowuż... Gdzie to mnie znowuż poprowadziło? Dobra. No to jedziemy szutrami.
Tyle razy sobie, kurde, powtarzam, żeby nie używać tego gówna mapowego od gogli. To mnie, kurde, zawsze jakiś diabełek musi podkusić, żeby sobie odpalić gogle, mapy. Kurde, to jest niesamowite, jakie to jest dziadostwo te mapy ostatnio od jakiegoś czasu. Masakra normalnie, kurde. Uff, w końcu asfalt. Co za... Nie no, kuźwa, to jest masakra z tymi goglami. Kurde, trzeba je chyba odinstalować całkowicie z telefonu, bo mnie, kurde, bele zawsze jakiś musi podkusić, kuźwa, coś, żeby je odpalić. Ech. Dobra, ale już 4 minuty na miejsce zostały, kuźwa, ale... O Jezus, to było straszne teraz te szuterki. Uff, dobra, dojechaliśmy. Prawie. 3 minutki do celu. No, tutaj asfalcik mamy ładny, kurde, ale teren też kuźwa fajny. Fajnie by tu było mieszkać. Wow. Lasów pełno, kurde. Rzeczka jakaś płynie. Super.
Za 400 metrów.
O.
Skręć w prawo.
O, widzicie, gdyby pogoda była, to tutaj, kurde, jest pole namiotowe. Tu w tym miejscu. I taki był plan, wyjechać sobie na 2 dni tutaj i pozwiedzać więcej miejsc w okolicy. Proszę, spływ kajakowy, pole namiotowe tu jest fajnie. I pozwiedzać sobie tu więcej rzeczy, pooglądać i rozbić się tutaj na polu namiotowym i wrócić sobie na drugi dzień.
Skręć w prawo.
<clears throat> No ale niestety pogody są takie, jakie są, czyli dzisiaj jest w miarę. Wieczorem ma zacząć już padać. No i jutro to podobno niedziela też deszczowa, nie? Także no niekoniecznie mi się to uśmiechało, żeby gdzieś tam się rozbijać i w deszczu sobie, kurde, spędzać noc na polu namiotowym. Także nie, ale wykorzystam to jeszcze raz, bo tu mam kilka miejsc do zobaczenia jeszcze oprócz tego właśnie, gdzie jedziemy. No, więc jak się zrobi pogoda jakaś taka normalna, że będzie weekend, gdzieś jakiś taki w miarę słoneczny, fajny, więc sobie wtedy wykorzystam te 2 dni, żeby tu pojeździć, a rozbić się na tym polu właśnie, które przed chwilą mijaliśmy. Taki jest plan na przyszłość. A jaką przyszłość, to nie wiadomo. Wszystko zależy od tego, jakie będzie jeszcze sierpień. W tym roku.
No to tam mamy minutka na miejsce, zobaczymy. Zobaczymy, czy się opłacało tu jechać te 100 kilometrów i cierpieć po tych kuźwa ostatnich kilometrach szutrów. O, nie było to fajne. Dobrze, żeby mi teraz bateria nie padła w kamerze, bo właśnie dojeżdżam za chwilę i pasowałoby mi jeszcze jakieś tam chwilę nagrać z samego tutaj podjazdu już. Od razu tak na bieżąco. Więc
Za 300 metrów. Dotrzesz do miejsca docelowego.
o, właśnie. Tu jakieś kajaki po lewej, po prawej były. A mi się wydawało, że to miejsce jest takie odludne bardzo, ale kurde, wychodzi na to, że nie. Że tu jest dosyć...
Jesteś na miejscu.
O, kurde, patrzcie, jesteśmy. Wow. Kurde, udało się dojechać, ja cię. Patrzcie, jakie tu fajne miejsce jest. Kurde. Brama zamknięta. Trochę tu zarośnięte. Czekajcie, może by się obrócić jeszcze. Od razu. Albo nie, niech tak zostanie. Dobra. Chodźcie, kurde. Ale tu cisza, patrzcie. Udało mi się dojechać. Ośrodek kolonijny... Ośrodek kolonii letnich. O. Kurde, wow. Tylko słychać cykanie motocykla. Dobra. <laughs> Wchodzimy tam. Wow. Okej, rozbieram się. Z kurteczki i wchodzimy.